I Dorota Wleklik niejako powiedziała już kilka słów o pogodzie, ale zdecydowanie więcej szczegółów ma dla Państwa Monika Kubiaczyk. Dzień dobry, Moniko.
Zupełnie, jak najbardziej.
Nie tylko dla zachodniej części Polski, ale dla całego kraju.
Dzień dobry. Dla całej, tak. Opady deszczu w tym tygodniu występują, ale są bardziej umiarkowane, są słabe, przelotne i z tego powodu się cieszymy.
Nie powinny niepokoić mieszkańców.
Nie powinny niepokoić do końca tygodnia. Nawet trochę więcej słońca jeszcze będzie się pojawiać. Dzisiaj co prawda zachmurzenie duże, ale w weekend, niedziela zapowiada się bardzo słonecznie, ale też chłodno. Sobota i niedziela przyniosą już konkretne ochłodzenie, spadek temperatury poniżej 20 stopni. Dzisiaj jeszcze 20-22 stopnie jak najbardziej w przeważającej części miast Polski będzie się pojawiać, chociaż w takich miejscach, gdzie zazwyczaj jest zimniej, czyli na przykład nad morzem, w górach, tam już zaledwie kilkanaście. Opady deszczu dziś głównie w Polsce północno-zachodniej i tam też po południu może zagrzmieć. Zobaczmy w takim razie, co w naszych mapach pogodowych. Jeden front atmosferyczny odsunął się już poza nasze granice. To ten, który i wczoraj, i w nocy przynosił gdzieniegdzie opady deszczu, ale kolejny nasunie się nad krańce północno-zachodnie. To oczywiście deszczowo-burzowy front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia. Tych niż ostatnio bardzo dużo na zachodzie. I to właśnie tam, głównie na zachodzie Europy, przynoszą one jeszcze w tym momencie i od kilku dobrych dni intensywne opady deszczu. To sobie akurat sprawdzimy w prognozie pogody po godzinie 7, na którą już z tego miejsca serdecznie Państwa zapraszam. A teraz zobaczmy, co czeka nas dziś w Polsce. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Nie dość, że popada nad morzem oraz w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego, zagrzmi z kolei na Nizinie Szczecińskiej, no to jeszcze w całym regionie silne porywy południowego wiatru do 70 km na godzinę oczywiście. Najsilniej powieje on wzdłuż wybrzeża. Temperatura 17 stopni w Kołobrzegu, tutaj chłodno, 18 w rejonie Szczecina, 19 w Poznaniu, najcieplej Bydgoszcz, Gdańsk, tutaj 21 stopni. Zobaczmy w takim razie, co w miejscowościach położonych nad Bałtykiem. Wszędzie parasol się przyda, a temperatura w granicach 16, 17, maksymalnie 19 stopni, najcieplej na Pomorzu Wschodnim. Północny wschód, Warszawa 22 stopnie, taka sama wartość w najcieplejszym momencie dnia w Białymstoku oraz w Olsztynie, stopień chłodniej w Suwałkach oraz w Łodzi, tutaj 21 stopni. Mimo dużego zachmurzenia padać nie powinno, wiatr będzie na ogół umiarkowany, jednak też chwilami może być nieprzyjemny. Suwałki, Augustów, Mikołajki, Giżycko, Węgorzewo, taka sama sytuacja. Sporo chmur, ale bez deszczu, temperatura na poziomie 21-22 stopni. I tutaj jeszcze woda w jeziorach w niektórych miejscach z 20. Południowy wschód, zobaczmy, co tam dziś nas czeka. Znów dwie strzałki, a to oznacza silne porywy wiatru, szczególnie w górach. Temperatura na poziomie 17 stopni na Podhalu i tam też najchłodniej, w Zakopanem 17 stopni, 22 Kielce, Lublin, Kraków, Rzeszów 23 i tutaj też sporo chmur, ale bez opadów dzisiaj. Południowy zachód z deszczem jedynie w rejonie Zielonej Góry. Tutaj temperatura na poziomie 19 stopni i im dalej na południe, tym stopień po stopniu będzie cieplej. Wrocław 20, Opole 21, Katowice 22. Za wyjątkiem Zielonej Góry padać, tak jak widać, nie będzie. Wiatr w tym regionie powieje z południowego zachodu, na ogół będzie umiarkowany, jednak też chwilami mogą zdarzyć się silniejsze porywy. Dziękuję i do zobaczenia po godzinie 7.
Zgodnie z zapowiedzią w wydarzeniach 24 czas na prognozę pogody. Jest Monika Kubiaczyk. Dzień dobry, Moniko.
Dzień dobry.
Mówiłem o tym, że ten, kto jeszcze nie wyszedł z domu, być może zastanawia się, jak się ubrać, ale tak naprawdę zależy to od tego, o której porze wychodzimy, bo jeżeli ja dzisiaj wychodziłem przed godziną 5, no to trzeba było ubrać się ciepło.
To prawda.
Ale podejrzewam, że ktoś, kto wyjdzie o godzinie 9, już może sobie tą cięższą kurtkę, grubszą podarować.
Tak, myślę, że dzisiaj w Warszawie jeszcze dla śmiałków będzie pogoda na krótki rękawek. 22 stopnie, co prawda pochmurno, ale bezdeszczowo, więc śmiało po południu będzie można zdjąć nakrycia wierzchnie. A bluza na przykład, ja dzisiaj w takiej przyszłam, poranek, no myślę, że taką grubszą bluzę dzisiaj w Warszawie, ale u nas i tak, i tak nie było, nie jest najgorzej, bo na południu w Zakopanem tam dopiero chłodno dzień się zaczyna i te kolejne dni będą coraz to chłodniejsze, szczególnie w weekend, kiedy temperatura w ciągu dnia będzie utrzymywała się na zaledwie kilkunastostopniowym poziomie, bo dziś w przeważającej części miast Polski jeszcze 20 kilka stopni. No może już nie 25, 26, ale właśnie te wcześniej wspomniane przeze mnie 22 stopnie w Warszawie się pojawią i w kilku innych miastach również. Zobaczmy zatem, co w mapach pogodowych. Zaczynamy od Europy. I widzimy po tej mapie, gdzie dzisiaj w Polsce popada. Front atmosferyczny nasunie się nad krańce północno-zachodnie i to właśnie tam przyniesie on opady deszczu i wyładowania atmosferyczne w jednym regionie, co prawda, ale warto się na nie przygotować. Zaraz to sobie wszystko sprawdzimy. Na początek jeszcze temperatura w poszczególnych stolicach europejskich. 22 stopnie w Warszawie. Kilka dni temu byliśmy w czołówce tych najcieplejszych. W tym momencie już dużo się pozmieniało. Bukareszt, tam blisko 30 stopni, 30 równa w Atenach, z kolei 28 w Rzymie. To są dziś najcieplejsze stolice i tam też słonecznie, co będzie potęgować odczucie ciepła. Na Półwyspie Iberyjskim opady deszczu i zaledwie 22-23 stopnie, ale jeszcze chłodniej jest w Paryżu i na Wyspach Brytyjskich. Tam od 13 do 18 stopni i opady deszczu o charakterze intensywnym. Poranek już trochę cieplej niż o godzinie 6, w Zakopanem dokładnie 16 stopni. 13 pokazuje się w Krakowie, 14 w Zielonej Górze na północy. Co prawda wartości takie same, ale za to jak słonecznie. Większe zachmurzenie na zachodzie i w tym momencie z samego rana opady deszczu na przykład w Gorzowie i w Szczecinie. I tam poranek deszczowy i druga część dnia niestety zarówno deszczowa, burzowa i wietrzna. Wiatr w porywach do około 70 km na godzinę. Szczególnie nieprzyjemny będzie nad morzem, a wcześniej wspomniane przeze mnie wyładowania atmosferyczne pojawią się w godzinach popołudniowych na Nizinie Szczecińskiej, gdzie jeszcze silnie powieje na krańcach południowo-wschodnich, a opadów deszczu w Polsce południowej spodziewamy się w rejonie Podhala. Temperatura dziś do 22 stopni. Uważajmy na drogach, biometr niekorzystny, ciśnienie niskie, jakość powietrza natomiast idealna. Dziękuję.
Sprawdźmy prognozę pogody na najbliższe godziny i dni. Najwięcej i najlepiej wie, co się będzie działo, Monika Kubiaczyk. Dzień dobry, Moniko.
Dzień dobry.
Piękny wschód słońca za twoimi plecami. Już zniknął, ale może wróci. W Ustce też jest pięknie, pięknie się budzi ten dzień. Czy to zapowiedź, że będzie spokojnie?
Nie wszędzie, nie wszędzie. Poranki faktycznie ostatnio są niczego sobie, błękitne czyste niebo jeszcze po takiej pogodnej nocy jak najbardziej się pojawia we wczesnych godzinach porannych, ale po południu już wszędzie zachmurzenie wzrośnie, ale dobra informacja jest taka, że nie wszędzie będzie padać. Na krańcach północno-zachodnich tego deszczu dzisiaj najwięcej będzie, ponieważ tam nasunie się front atmosferyczny, a na przykład na Mazowszu poranek pogodny, w drugiej części dnia trochę więcej chmur, ale przynajmniej padać nie będzie. Nad morzem nic nie zwiastuje tego, że za kilka godzin parasol się przyda, ale jeżeli wychodzimy teraz z domu i będziemy wracać dopiero w godzinach późno popołudniowych, wieczornych, to warto go mieć pod ręką. Sprawdzamy zatem, co w mapach pogodowych. Wspomniałam o froncie atmosferycznym, oczywiście front związany z układem niskiego ciśnienia i to właśnie on dzisiaj popsuje nam trochę pogodę w drugiej części dnia na krańcach północno-zachodnich. Poza tym zachmurzenie wzrośnie, ale nie spodziewamy się opadów na przeważającym obszarze Polski za wyjątkiem tego północnego zachodu i jeszcze za wyjątkiem gór. Tam na Podhalu i też może trochę popadać po południu. I temperatura będzie niska, bo zaledwie kilkanaście stopni, tak samo jak w Kołobrzegu, 17 w najcieplejszym momencie dnia. Trochę cieplej będzie w Szczecinie, tutaj 18 stopni, 19 w Poznaniu, najcieplej 21 w Bydgoszczy, a także w Gdańsku. Za wyjątkiem opadów deszczu, które pojawią się nad morzem oraz na ziemi lubuskiej, na Nizinie Szczecińskiej po południu spodziewamy się burzy. No i jeszcze jeden czynnik, który dzisiaj niekorzystnie będzie na nas wpływał, to silny południowy wiatr w porywach do 70 km na godzinę. Nieprzyjemnie będzie szczególnie wzdłuż wybrzeża. Tutaj w poszczególnych miejscowościach położonych nad morzem temperatura powietrza od 16 do około 19 stopni. Najcieplej, czyli bliżej tych 20 będzie na Pomorzu Wschodnim. Przenosimy się zatem na wschód i tutaj też wyższe wartości, 21-22 stopnie w tych miastach większych. Pochmurno, ale bez opadów i tak też będzie w miejscowościach położonych na Warmii, Mazurach czy na Podlasiu. Temperatura wody w jeziorach jeszcze do 20 stopni. Na południu zaledwie 17 stopni w Zakopanem, taka sama temperatura jak na przykład po przeciwnej stronie w Kołobrzegu i tutaj przelotnie popada. Poza tym Lublin, Kielce, Rzeszów, Kraków 22-23 stopnie, duże zachmurzenie, ale bez deszczu i znowu widzimy te dwie strzałki, które tutaj też zwiastują silny wiatr w porywach do około 60-70 km na godzinę. Na krańcach południowo-zachodnich deszczowo jedynie w rejonie Zielonej Góry, a tak poza tym 20, 21, nawet 22 stopnie i bez opadów. To tyle na teraz. Dziękuję, do zobaczenia.
Pół godziny temu obserwowaliśmy piękne wschody słońca w Polsce, więc mam nadzieję także teraz właśnie na nie. Monika Kubiaczyk ze szczegółami prognozy pogody, ale ja jednym okiem będę zerkał tam na obrazki pogodowe, bo pokazuje to, jak pięknie dzisiaj budzi się dzień w całej Polsce, choć chyba opady deszczu dzisiaj też się pojawią.
Tak. Też, dokładnie i w całej Polsce też wzrośnie zachmurzenie, także kto może, to o poranku korzystajmy.
Czyli cieszmy się, drodzy Państwo, tym, co mamy.
Chociaż no też będzie taka wymianka mała, bo poranek co prawda słoneczny, ale chłodny, a w drugiej części dnia przynajmniej jeszcze w wielu miejscach będzie całkiem przyjemnie ciepło. 22 stopnie to maksymalna wartość, jaką dziś zobaczymy na termometrach. Nie we wszystkich miastach, ale na przykład w Białymstoku, w Warszawie, generalnie na północnym wschodzie, który dziś będzie takim najcieplejszym regionem w naszym kraju. Powoli, powoli ta temperatura niestety w kolejnych dniach też się będzie obniżać. Jeszcze jutro gdzieniegdzie 20 kilka stopni, ale już w weekend kilkanaście powyżej zera i pierwsze dni października też z taką właśnie temperaturą, chociaż prognozy długoterminowe mówią o tym, że jeszcze w październiku będziemy mogli liczyć na takie dwudziestoparostopniowe wartości. Trzymamy za to mocno kciuki. Zobaczmy zatem, co w mapach pogodowych. Zaczynamy od Europy. Polska jest w zasięgu niżu z nad Zatoki Fińskiej i jeden z frontów atmosferycznych dziś będzie kształtował pogodę w Polsce północno-zachodniej, przynosząc tam opady deszczu, a nawet wyładowania atmosferyczne. 22 stopnie w Warszawie. Kilka dni temu jeszcze byliśmy w czołówce najcieplejszych stolic europejskich. Teraz już tylko wspomnienie po tym pozostało. Południe oczywiście najcieplejsze, 29 stopni w Bukareszcie, 30 stopni w Atenach, 28 w Rzymie i w tych trzech stolicach słońca nie zabraknie. Chłodno na Półwyspie Iberyjskim, 22-23 stopnie z opadami deszczu, jednak umiarkowanymi. Te intensywne już od kilku dni i dzisiaj również w Paryżu, na Wyspach Brytyjskich, a także w Berlinie. I tutaj wszędzie chłodno, poniżej 20 stopni. U nas w tym momencie 13 w Warszawie, 13 w Łodzi i niepechowe, bo w drugiej części dnia to właśnie w tych miastach będzie najcieplej. 16 stopni w Zakopanem, około 14-15 nad morzem. Pogodnie w tym momencie, szczególnie na krańcach wschodnich, w rejonie Trójmiasta, a także na Kujawach. Więcej chmur na krańcach południowych oraz zachodnich i w tym momencie na Pomorzu Środkowo-Zachodnim, a także w Gorzowie Wielkopolskim pada deszcz. I padać też tam będzie w drugiej części dnia. Strefa opadów rozciągnie się również na rejon Trójmiasta, Zielonej Góry, a także Podhala. Zachmurzenie wzrośnie wszędzie, jednak w przeważającej części miast Polski, tak jak widać, parasolka dzisiaj będzie zbędna. Silny wiatr natomiast w wielu miejscach nam będzie przeszkadzał. Polska północno-zachodnia, tutaj porywy do 70 km na godzinę, tak samo na południowym wschodzie. Dlatego też uważajmy na drogach. Warunki będą utrudnione przez właśnie silne porywy wiatru, a także opady deszczu. Ciśnienie dziś na niskim poziomie poniżej 1000 hektopaskali, także biometr niekorzystny, natomiast jakość powietrza perfekcyjna. Dziękuję.
Mamy już jesień w kalendarzu, drodzy Państwo, ale ta pogoda to tak jednak jesienną do końca nie jest. To dlatego, że mamy sporo słońca, piękne oblicze tej jesieni i takie właściwie ostatnie podrygi ciepłej pogody.
To prawda.
Monika Kubiaczyk ze szczegółami.
Tak, dzień dobry. W tym tygodniu będziemy mieć jeszcze trochę lata. Faktycznie ta jesień już powoli nam się przeplata, tak większościowo nawet, ale opady deszczu są, ale umiarkowane, czyli nie jest to taka najgorsza sytuacja. Baliśmy się powtórki z tego, co za nami, a mianowicie obfite opady deszczu przez kilka dni na krańcach południowych i południowo-zachodnich, które przyniosły to, z czym teraz mieszkańcy tamtejszych regionów się borykają. Mowa oczywiście o powodziach, sytuacji hydrologicznej w tym momencie też cały czas trudnej, już nie wspomnę. Natomiast te opady, które w tym momencie się pojawiają i będą się jeszcze pojawiać przez najbliższe dni, to opady o charakterze słabym, umiarkowanym ewentualnie i przelotnym. Dzisiaj na przykład trochę popada na krańcach północno-zachodnich, nawet nad morzem, gdzie ten dzień zaczyna się całkiem pogodnie, słonecznie. Już niedługo z godziny na godzinę wzrastać będzie zachmurzenie i właśnie to te chmury, z których popada. W górach też dziś szansa na opady, a tak poza tym, mimo sporej ilości chmur w drugiej części dnia w większości miast Polski padać nie powinno, a w wielu miastach jeszcze temperatura utrzyma się na przyjemnym poziomie 20 paru stopni. I to już ostatnie dni z takimi wartościami na termometrach, bo weekend, sobota i niedziela przyniosą ochłodzenie. Zobaczmy zatem, co w mapach pogodowych. Jesteśmy w zasięgu układu niskiego ciśnienia, dokładnie niżu z nad Zatoki Fińskiej. I front atmosferyczny, jeden z tych związanych właśnie z niżami, nasunie się na krańce północno-zachodnie i tam w drugiej części dnia przyniesie opady deszczu. Popada, tak jak już wspomniałam, również na południu, dokładnie w Zakopanem. 17 stopni w Kołobrzegu, troszkę więcej w Szczecinie, Poznań z 19, najcieplej w tym regionie w Bydgoszczy i w Gdańsku, tutaj 21 stopni. Oprócz opadów deszczu w rejonie Niziny Szczecińskiej pojawią się w drugiej części dnia wyładowania atmosferyczne, a z kolei w całym tym regionie silnie powieje wiatr w porywach do 70 km na godzinę. Oczywiście najgorsza sytuacja pod kątem wiatru będzie nad morzem. Temperatura w miejscowościach położonych nad Bałtykiem w przedziale 19, 16, 19 stopni. 19, czyli najcieplej będzie na Pomorzu Wschodnim. Zatem na wschód się przenosimy i tutaj wyższe wartości na termometrach na poziomie około 21-22 stopni. Pochmurno, ale bezdeszczowo. I tak też będzie m.in. w Mikołajkach, w Giżycku czy w Węgorzewie. Temperatura wody w jeziorach jeszcze na przyjemnym, jak na tę porę roku, poziomie 20 stopni, ale tutaj też niedługo będzie się obniżać. Silny wiatr również na krańcach południowo-wschodnich w porywach do 70 km na godzinę. Popada jedynie na Podhalu, temperatura do 23 stopni w Rzeszowie. Na południowym zachodzie od 19 do 22 stopni, opady deszczu jedynie w Zielonej Górze. Dziękuję.
Dzień dobry. Dzisiaj jeszcze całkiem ciepło, do 22 stopni w Warszawie. Jutro bardzo podobne wartości na termometrach, ale w weekend szykują nam się zmiany. Przede wszystkim zrobi się chłodno i tak naprawdę początek października już z taką samą temperaturą, zaledwie kilkanaście stopni powyżej zera. W prognozach długoterminowych widać jeden dzień, kiedy w październiku temperatura wzrośnie powyżej tej dwudziestki, ale tak poza tym królują kilkunastostopniowe wartości. Z dobrych informacji to taka, że słońca nie zabraknie w przyszłym tygodniu. Poniedziałek i wtorek zapowiadają się w pełni słoneczne, a i w weekend będziemy mogli liczyć na sporą dawkę takiej pogodnej aury. Dziś w wielu miejscach poranek był słoneczny, ale z godziny na godzinę niestety zacznie wzrastać zachmurzenie do tego dużego i w niektórych miejscach z chmur, które pojawią się na niebie, będzie padać deszcz, a nawet w jednym regionie zagrzmi. Sprawdzamy zatem mapy pogodowe. Zobaczmy, co w Europie. Front atmosferyczny związany z jednym z układów niskiego ciśnienia nasunie się dziś nad krańce północno-zachodniej i to właśnie tam spodziewamy się deszczu. Pomorze, Kujawy, Wielkopolska, ziemia lubuska. Poza tym, mimo dużego zachmurzenia, padać nie powinno, jedynie w górach może przelotnie popadać w godzinach popołudniowych. W Warszawie 22 stopnie. Na południu oczywiście niezmiennie ciepło, coraz to cieplej tak naprawdę, bo nawet 30 stopni w Atenach, 29 w Bukareszcie, a 28 w Rzymie i w tych trzech stolicach, tak jak widać, słońca nie zabraknie. Na Półwyspie Iberyjskim natomiast zupełnie inna sytuacja. Tutaj pochmurno z opadami deszczu, a na termometrach zaledwie 22-23 stopnie. Jeszcze chłodniej będzie w Paryżu, na Wyspach Brytyjskich oraz w Berlinie. Tu któryś dzień z rzędu już intensywne opady deszczu i od 13 do maksymalnie 18 stopni. Chłodno i bardzo deszczowo też na północy Europy. W tym momencie słońca coraz mniej, na Kujawach tak naprawdę jedynie w rejonie Trójmiasta oraz na krańcach północno-wschodnich jeszcze to zachmurzenie aż tak nie wzrosło. Ale już południe Polski, centralna część oraz Mazowsze z zachmurzeniem dużym. Opady deszczu w tym momencie w rejonie Kołobrzegu, a także Zielonej Góry. Temperatura na poziomie kilkunastu stopni powyżej zera, najcieplej na przykład w Rzeszowie, tam 18. W drugiej części dnia z najcieplejszych miast mamy, no właśnie, Rzeszów 23 stopnie, Warszawa 22, Białystok taka sama temperatura, trochę chłodniej w Łodzi 21, a kilkanaście stopni powyżej zera pokażą termometry na Podhalu, w rejonie Pomorza, a także w Wielkopolsce czy na ziemi lubuskiej. Na północnym zachodzie deszczowo, deszczowo też na południu i na Nizinie Szczecińskiej. Wracamy do północnej części Polski. W drugiej części dnia spodziewamy się wyładowań atmosferycznych. Dwie strzałki, pewnie Państwo zauważyli, oznacza to oczywiście silny wiatr, powieje on z południa. Nad morzem w porywach będzie osiągał 70, a na południowym wschodzie 60 km Na godzinę. Będzie niestety dzisiaj nieprzyjemnie i jutro taka sama sytuacja w Polsce północnej, szczególnie nadal silny, porywisty wiatr. W związku właśnie z tym wiatrem, a także z opadami deszczu, które przyniosą z pewnością śliską nawierzchnię, uważajmy na drogach. Na pozostałym obszarze powinno raczej jeździć się bez większych przeszkód, chociaż na nasze skupienie niestety może negatywnie wpływać niskie ciśnienie, które utrzymuje się przynajmniej w Warszawie na poziomie poniżej 1000 hektopaskali, dokładnie 995 hektopaskali, a z kolei ten silny, silny wiatr, który się dzisiaj pojawi niemalże w całej Polsce, będzie wzmagał naszą nerwowość. Temperatura odczuwalna, jak widać, zdecydowanie niższa od tej wskazywanej przez termometry. Na wschodzie na poziomie zaledwie 11 stopni, mimo tego, że na termometrach w tamtym regionie zobaczymy 23. Jakość powietrza przez ten silny wiatr, przez opady deszczu natomiast nam się zrobiła perfekcyjna i z tego się bardzo cieszymy. Dziękuję i do zobaczenia po godzinie 10.